Minecraftowe TikToki to jedna wielka zagadka! Nigdy nie wiesz, czy spotkasz akurat okropnego fejka, czy coś, co totalnie odmieni tę grę. Ehem, no chyba, że oglądasz moje odcinki, gdzie to sprawdzam, wtedy jest jakby prościej. Dlatego zostaw suba dla detektywa żelaznego, a my lecimy z tym koksem! No dobra, dobra, co się dzieje? Podobno w nowym snapshocie dodali możliwość zatrzymywania czasu, ale tak kompletnie. Moby, strzały, kowadła, T N T. To wszystko może stanąć w miejscu po wpisaniu dwóch słów. I będzie sobie tak stało do czasu, kiedy ponownie go nie uruchomimy. O, ho, ho, no właśnie. Trzeba to sprawdzić. Punkt numer jeden, potrzebujemy do tego najnowszego snapshota. Mój akurat to dwadzieścia trzy W czterdzieści cztery A. Punkt numer dwa, przy tworzeniu świata wchodzimy w więcej eksperymenty, uruchamiamy aktualizację jeden kropka dwadzieścia jeden i tworzymy świat. Wtedy powinno działać. I tak się składa, że mam tutaj ziomeczka, który chce to ze mną przetestować. Dobra, stary, spokojnie, spokojnie, dawaj. trzy, dwa, jeden, co? O kurde, bele, no ale że partikle mogę zatrzymać, to się nie spodziewałem. Czajcie, zatrzymałem właśnie wybuch creepera w połowie. Mam pomysł, potrzebuję ich więcej. Pytanie tylko teraz, jak ten świat jakby odpauzować. Ehem, ukośnik tick, spacja unfreeze. O, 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 pięknie. Zaczynam mieć takie wrażenie, że to był głupi pomysł. Dobra, let's go! trzy, dwa, jeden. <laughs> Nie no, mieliśmy wybuchać wszyscy naraz. Let's go! Wszyscy naraz wybuchać! Nie, to, to, to nie jest taka prosta komenda do użycia. Ale mogę na przykład stworzyć sztukę ze strzał. Kto nie marzył o tym, żeby malować obrazy w powietrzu? E, to tu miało być napisane sub, ale <laughs> nieważne. Widzę potencjał w tej komendzie, nie? Dajcie znać, jak wy byście jej używali, a my lecimy do kolejnego TikToka. O, jest on bezpośrednio związany z tym, co widzieliśmy przed chwilą. Bo jak jeszcze chwilę temu kombinowaliśmy z tą nową komendą z mobami, tak okazuje się, że tak samo dobrze działa ona również na portale. Czyli w skrócie, możemy wziąć sobie portal do Netheru i totalnie zmienić jego kształt na, nie wiem, gwiazdę. Ale moje pytanie jest takie, czy potem jak wrócimy do normalnego czasu, on nadal będzie działał. O kurde bele, to jest jeszcze mocniejsze niż myślałem. Co ty robisz, stary? Nie! To jest nielegalne, gościu, co ty robisz? Nie! Wow, co? Okej, okej, sprawdzimy to. Aktualnie znajdujemy się w świecie, w którym portale do Netheru muszą mieć kształt prostokąta albo kwadrata. Inaczej, no jakby to powiedzieć, no, no, no ciężko, nie? A takiego kółka to już w ogóle, nie wiem, w ogóle szkoda gadać. Dlatego plan jest następujący. Odpalamy portal, zatrzymujemy czas komendą ukośnik tick freeze. Póki co wygląda to obiecująco. Portal też się zatrzymał. I tak, mam go powiększyć trochę o... E, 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 co? Chwilę, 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 to tak nie powinno być. Pa, panie. Jest portal, chciałbym go powiększyć do kwadratu, czy... Nie, no co ty robisz? Panie, to tak nie powinno być, jest czas zatrzymany, nie możesz się niszczyć, no! Co za żal, no! Głupi TikTok, mamy pierwszego fejka w tym odcinku, nie pozdrawiam. Oby to był pierwszy i ostatni raz dzisiaj, bo przed nami psia kupa.
<laughs> Tak, dobrze słyszeliście. Czas urealistycznić Minecrafta do trzeciej potęgi. Co to są za psy, które kupy nie robią? A wystarczy tak mało rzeczy. Świeczka, jakaś tam skórzana czapeczka i partikle. Proszę bardzo, jest i kupa. Co ja robię ze swoim życiem? Znaczy, ehem, dzień dobry. Mam psa, pies robi kupy, wszystko się zgadza. E, znaczy, problem zaczyna się wtedy, kiedy to ja robię kupę tego psa, a tak to się chyba skończy. Dobra, dziura głębokości trzech kratek. Na dole kładziemy command blocka. Wpisujemy komendę particle entity effect. Jakieś tam dziwne, skomplikowane numerki, ale kto pytał? Dobra, mamy to. Teraz tak, tutaj musi być e, powtarzający się, a tu musi być, że zawsze aktywny. Gotowe. Nasza kupa zaczęła oficjalnie śmierdzieć, mimo tego, że jeszcze nie istnieje. To dobry znak. Problem w tym, że przy okazji zaczęła spamować czat, więc trzeba byłoby wpisać komendę ukośnik gamerule e, command block output false. Dobra, dobra, od razu lepiej. I możemy w końcu przystępować do poważnych rzeczy. No to tak, możemy przejść do ważnych rzeczy. Trzy warstwy śniegu na command bloku. Jeden, dwa, trzy. Dozownik od boku, przykrywamy go od przodu bielicą, znaczy czym? Podzolem, kto na to mówi bielica, lol. I do jego środka wrzucamy stojak na zbroję, który odpalamy tak, aby pojawił się w tym miejscu. Dobra, póki co mamy śmierdzący patyk, ale za chwilę się to zmieni, ponieważ dodamy teraz brązową świeczkę gdzieś. O, nie, nie, nie mogę? Ej, co jest? A nie, nieważne, jednak trochę głupi jestem. Zanim w ogóle klikniemy tego armor standa, to na początku trzeba postawić tutaj świeczkę i dopiero teraz kliknąć tak, żeby postawił się tutaj patyk. I na tego patyka w ostatnim punkcie nałożyć skórzaną czapkę. Jest kupa? <laughs> Jest kupa. Tak, więc jeżeli się cieszysz, ja jakby, dlaczego ona jest większa od ciebie? Nie, no nie ma opcji, że to z ciebie wyszło. No nie, to nie ma też opcji, że to wyszło na moim kanale. Lecimy dalej. TikTok potwierdzony, póki co dowiedzieliście się w tym odcinku, że może portalu o dziwnym kształcie nie zrobicie, ale za to wasz pies może zrobić kupę. To będzie tylko lepiej, let's go. Mieliście kiedyś problem ze startowaniem elytrą z ziemi? Bo ja na przykład tak, dlatego taka prosta rzecz, która może wam w tym pomóc. Dosłownie buduje się ją w minutę i dzięki temu start elytrą jest prostszy. Pięć bloków do tego potrzeba. Pistona, slajma, redstone'a, obsydianu i guzika. Stawiamy wszystko obok siebie, klikamy, no i launcher elytrowy działa. Miłe, takie nieskomplikowane, nie jest kupą, to się szanuje. To już jest ten moment, w którym powinniśmy doceniać każdego TikToka, który nie śmierdzi. A więc tak, czy startowanie elytrą z ziemi jest skomplikowane? Yy, no, dla mnie nie, ja jestem profesjonalnym graczem Minecrafta, ja takie rzeczy po prostu potrafię. Tak samo jak potrafię lądować bez bezpiecznie. Czasami się zdarza, że potrafię, ale nie, nie zawsze. Ale przez bardzo długi czas startowanie elytrą nie wychodziło mi najlepiej. Dlatego wykopmy na ziemi plusika. Jest to plusik, który totalnie zmieni wasze życie. Wystarczy, że na dole położycie pistona lepkiego, na nim szlam, y, obok sproszkowany redstone. Może być go więcej, ale wystarczy tylko od jednej strony. Tylko ważne jest to, żeby mieć go tam, gdzie chcecie mieć guzik, co nie? Dobra, otoczamy to wszystko obsydianem i w sumie to już zrobione. Oto poważna elytrowa wyrzutnia, tylko ja guzika nie postawiłem, ja cię, jaki ja jestem nieogarnięty. Jest guzik, już jest wszystko dobrze. I teraz według moich najbardziej skomplikowanych obliczeń wystarczy kliknąć i stanie się...
<laughs> Co? Ja myślałem, że to jest samoobsługowe, ja już nic nie muszę robić. Halo, halo! A, <laughs> czemu nie? I tak muszę kliknąć spację w locie, tak? Dobra, klikamy, klikam spację i a! To, to nie jest takie proste. Nie no, odnoszę wrażenie, że nauczenie się korzystania z tej wyrzutni jest prawie tak samo skomplikowane jak nauczenie się startowania z ziemi. Jakby bez jaj, myślałem, że to jest bardziej samoobsługowe, że wiecie, wywala w kosmos i już lecisz, nie? Ale i tak trzeba kliknąć spację i tak spada się na ziemię. No ogólnie to kolorowo nie jest, ale jeśli to ma komuś pomóc, to nie wiem, albo jeśli potrzebujecie elitry, żeby ładnie wyglądało, znaczy wyrzutki do elitry, to, to, to może okej. Działać, działa. Czy może jakoś specjalnie pomóc wam w starcie elytrą? Może. Chociaż tego nie byłbym taki pewny. Lepiej zająć się poważną rzeczą i poważną bronią. Czy wasza kusza robi na przykład tak? Jeśli nie, to trochę przykro, nie, ale postaram się to naprawić. Bo podobno wystarczą do tego tylko dwa command bloczki. Nie chce mi się w to wierzyć, to jest dosyć skomplikowane, co przed chwilą widziałem, ale jeśli tak, no to tak. Jeden i drugi łączymy komparatorem i repeaterami, no dobra. W drugim, no też dosyć nieskomplikowana komenda, brzmi fajnie i wygląda na to, że naprawdę nie jest jakieś mocno skomplikowane. Kusza jest, strzela i... <laughs> O, pięknie! Lecimy, nie śpimy, elytra przy tym to jest jeszcze nic. A najśmieszniejsze jest to, że potrzebuję do zbudowania mniej bloków niż wyrzutki elitry. Nie no, tam wiadomo, nie? Gościu na TikToku ewidentnie robił to na Java Edition, więc ufam mu w tym przypadku, że będzie to również działać u mnie. Póki co nic się na czerwono nie świeci, jest sukces. O, o, i wygląda to, że do końca nic się nie zaświeciło. Pierwsza komenda wpisana. O, tylko tu jeszcze znowu powtarzający się i zawsze aktywny, gotowe. Od jego boczku dokładamy jeden komparator i trzy przekaźniki na maksymalne opóźnienie. I drugi blok poleceń na końcu. Komendy do tego wszystkiego, jak oczywiście będzie działać, macie w opisie, ale póki co rokowania są bardzo dobre. Obie komendy nie zaświeciły się na czerwono, a więc w sumie pozostało wziąć sobie kuszę i fajerwerki, zenchantować ją na multi-shot. I co, i co, już mogę używać? Tak, już mogę, dzień dobry! O, wow, co? O, ja cię, moje gacie, co tu się dzieje? Panie, dobra, ja to na TikToku widziałem, że to fajne, ale że aż tak, pokaż mi to jeszcze raz, stary. O mamo, jakie to jest dowalone! Nie dość, że działa, to to jest prawdopodobnie najbardziej spektakularna broń, którą kiedykolwiek widziałem bez żadnych modów. Mało tego, na modach też nie widziałem takiej dobrej broni jak to! Jakie to jest cudowne! To znak do was, żebyście odpalali te dwa command bloki, bo tylko tyle wystarczy, aby stworzyć, aby stworzyć to cudo! <laughs> Ty, ale tak normalnie to oprócz tego, że to wygląda, to też działa czy coś? A, a, ała! <laughs> Nie wiem. Na pewno nie oczekiwałem, że będzie działać w ten sposób, nie podoba mi się to. Chciałem sprawdzić, czy z golemem sobie poradzi i w teorii sprawdziłem, poradził sobie. Ale mimo wszystko i tak chciałbym się przekonać, czy poradzi sobie z takim golemem. Dawaj, stary, go! Dobra, to, to nie jest takie silne, jak można byłoby się tego spodziewać. Działać działa, wygląda ładnie, ale na pewno aż tak potężne, jak wygląda, to to nie jest. Prędzej was uszkodzi niż jakiegoś golema.
Haha, znowu! Napiszcie w komentarzu, jaka była najbardziej epicka broń, którą wy widzieliście w Minecrafcie, a my widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Cześć! Wow, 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 a przed sobą masz właśnie teraz dwa filmy, gościu! Widzisz ten po prawej? Wykopywałem tam bedrocka. Ja wiem, że może ja nie wyglądam, jakbym miał taką siłę, ale naprawdę to się stało. Zresztą co ja ci będę dużo mówił? Wbijaj koniecznie sam i przekonaj się na własnej skórze.